Cześć Wam wszystkim. Chciałbym Wam zaprezentować kolejny materiał pod tytułem Jak wyłapywać swoje błędy, czyli taka technika mm, samodoskonalenia się tak naprawdę w trakcie gry, bez inwestowania żadnego dodatkowego czasu i tak dalej, i tak dalej. Yy, wszystko polega na tym, może powiem tak od razu, nie będę tutaj Was trzymał w niepewności. Za każdym razem jak giniecie w grze, to jest taki najlepszy moment, bo jak giniecie, to no macie troszeczkę czasu, żeby się zastanowić, no zależy który etap gry, prawda? Ale zazwyczaj macie troszeczkę czasu, zanim wstaniecie, zanim wrócicie z bazy na swoją linię, mamy kilkadziesiąt sekund i to jest fajny moment, żeby zadać sobie pytanie. I to pytanie jest, dlaczego zginąłem? Dlaczego zginąłeś? Co zrobiłeś źle? Co mogłeś zrobić lepiej? Jak inaczej mogłeś do tego podejść? Jak inaczej mogłeś to zagrać? Jak inaczej mogłeś do tego, jak mogłeś temu zapobiec? Dużo tego podałem, ale tu chodzi tylko i wyłącznie o jedno pytanie. I chodzi o pytanie, dlaczego zginąłem? Zadając sobie takie pytanie za każdym razem, jak zginiecie, jesteście w stanie sami z siebie po prostu przeanalizować sobie nawet bardzo ogólnie to, co się stało i co mogliście zrobić lepiej, żeby, żeby, żeby nie ginąć. W zależności od tego, na jakim poziomie wiedzy jesteście i na jakim, w jakim zakresie, kurczę, jak to powiedzieć, no chodzi o to, że czym większą wiedzę macie, tym łatwiej wam będzie odpowiedzieć na, na takie pytanie, prawda? Możesz zginąć na ganku, no to odpowiedź będzie kurczę, no bo nie miałem wizji, nie kontrolowałem dżunglera, yy, nie trzymałem się odpowiedniej strony linii i tak dalej, tak? Jeśli giniesz jeden na jeden, no to odpowiedź może być też różna, tak? Nie kontrolowałem swojego zdrowia, yy, zlekceważyłem przeciwnika, zgridowałem, żeby sobie zgarnąć kanona i tak dalej, i tak dalej. Odpowiedzi jest dużo, ale fajnie sobie to zadać pytanie za każdym razem, jak zginiesz i sobie to po prostu przeanalizować i uwierz mi, że jak zadasz sobie takie pytań dziennie dwadzieścia, trzydzieści, yy, w miesiącu się zrobi dziewięćset, tysiąc, to uwierz mi, że nawet po takim miesiącu dużo, ale to bardzo dużo błędów będziesz w stanie wyłapać. Właśnie, wyłapać. Wyłapać to jest jeden element, a drugi to jest wyegzekwować te błędy i potem po prostu je poprawić, prawda? Czyli wziąć sobie notatnik, wziąć sobie kartkę papieru, wypunktować wszystkie błędy, tak jak my to robimy na coachingu, wypunktować wszystkie błędy, które, które uda Wam się zauważyć, bo to jest na takiej zasadzie, że jak zagracie sobie gierkę i pierwszy raz zadacie to pytanie, możecie, odpowiedź może być taka prosta, no zginąłem, bo to, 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 to. Ale jeśli zadacie sobie tych pytań dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sto, dwieście, trzysta, to zauważysz w pewnym momencie, że niektóre błędy się powtarzają i o to w tym chodzi, że po kilkudziesięciu czy kilkuset py-, tych pytaniach zauważysz, ok, to się powtarza, to się powtarza, to się powtarza, to się powtarza i ja mam z tym problem i ja muszę nad tym popracować. I o to w tym chodzi, że Na początku sobie zadajesz to pytanie, żeby te błędy wyłapać, potem żeby je wypisać, a potem żeby znaleźć sposób, żeby sobie z nimi poradzić i żeby ich nie popełniać znowu. I potem analogicznie, jeśli się do tego zastosujesz, tych pytań, wiadomo, tych pytań może być mniej, ponieważ możesz zacząć mniej ginąć, możesz, nie wiem, nagle stać się lepszym graczem, prawda? Ale sam fakt chodzi, sam fakt chodzi, Boże, co ja mówię? Chodzi o to, że to jest naprawdę taka, wydaje mi się, że najprostsza technika, którą mogę śmiało powiedzieć, że nie widziałem też u nikogo innego, więc się pochwalę, że sam na to wpadłem. To jest technika, którą możecie tak naprawdę w trakcie gry sobie używać. Nie musicie włączyć żadnych powtórek, nie musicie nie wiadomo co, czego robić, jakichś shotów, pobierać gier i tak dalej. Jeśli nie chce wam się tego robić, wystarczy tak naprawdę powiedzieć sobie tylko to, dlaczego zginąłem i z tego pytania mogą wam się pojawić inne pytania i to już zależy od was, co tak naprawdę z tym robicie. Z, tak naprawdę to wszystko, prawda? Jedno proste pytanie, jedna fajna technika, która wydaje mi się, że naprawdę ma zastosowanie. Powiem wam, że w praktyce jak y, używam to na, wasz, na sesjach coachingowych z wami, czy na jakichś mentoringach i tak dalej, to naprawdę łatwo jesteśmy w stanie wyłapać sobie różne elementy, prawda? Wiadomo, to jest tylko taka podstawa. To jest taka podstawa, która nam y, pozwoli wyłapywać swoje błędy, no bo zazwyczaj jeśli giniemy, to teoretycznie w dziewięćdziesięciu procentach zrobiliśmy błąd. Dlaczego w dziewięćdziesięciu procentach? Ponieważ dziesięć procent może być celową śmiercią, która pociągnęła za sobą resztę przykładowo jakichś pozytywnych skutków. Dlatego tak mówię ogólnie, że śmierć zazwyczaj to jest praktycznie jakiś błąd. I tak naprawdę to wszystko. Słuchajcie, mam nadzieję, że zaczniecie sobie tego używać. Jeśli mielibyście pytania na temat tego materiału, zapraszam do komentarzy. Bardzo Wam dziękuję za aktywność, która się pojawiła ostatnio na kanale. Jestem bardzo zadowolony, że jest Was już tutaj troszeczkę i bardzo Wam dziękuję za każdy pozytywny komentarz, każdą łapkę w górę. I co? Życzę powodzenia na Summoner's Rift. Trzymajcie się, cześć.